Witam Państwa serdecznie, nazywam się AdamPanek, a dziś wyjątkowo przyjrzymy się nie filmowi, a serialowi, który niedawno miałem przyjemność obejrzeć. Nie był przewidziany w zbiorze tytułów, jednak ksiądz profesor wyraził zgodę na jego omówienie. Shogun, bo taki tytuł ów serial nosi, wyprodukowany został pod kierownictwem Rachel Kondo i Justina Marksa przez sieć F X należącą do Walt Disney Company. Jego części ukazywały się od lutego do kwietnia obecnego roku. Opowiada fikcyjne wydarzenia umieszczone w prawdziwym kontekście historycznym, opierając się na książce Jamesa Clavella o tym samym tytule. W obsadzie znajdziemy szanowanych japońskich aktorów Hiroyuki Sanada, Anna Sawai, Tadanobu Asano, Takehiro Hira, a także aktorów spoza Japonii jak Cosmo Jarvis, Tommy Bastow czy Nestor Carbonell. Serial odniósł duży sukces, zbierając pozytywne opinie recenzentów i publiczności. Jest rok tysiąc sześćsetny po Chrystusie. Holenderski okręt Erasmus z ambitnym Anglikiem Johnem Blackthornem na pokładzie płynie w kierunku Japonii z misją złamania portugalskiego monopolu na handel i ewangelizację na wyspach. Trudna wyprawa dziesiątkuje jednak załogę, a u celu statek siada na mieliźnie. Zostaje skonfiskowany przez lokalne władze, a sami marynarze aresztowani. Blokada językowa okazuje się sporą trudnością. Choć Blackthorne zna portugalski, żywi wrogość wobec katolików stanowiących większość dostępnych tłumaczy tego języka. Zostaje ostatecznie przewieziony do miasta Osaka, gdzie toczą się polityczne intrygi. Od śmierci Taiko, zjednoczyciela Japonii, krajem w imieniu jego nieletniego syna rządzi Rada Pięciu Regentów. Jeden z nich, Yoshi Toranaga, urósł w siłę do takiego stopnia, iż zaniepokojeni oraz zazdrośni pozostali członkowie Rady knują, by się go pozbyć. Blackthorne i Toranaga wraz z służącą mu Mariko, katoliczką z okrytej hańbą rodziny, pragnącą dowieść wierności swojemu panu, zawiążą niespodziewany sojusz, próbując ocalić swoje życie w obliczu skomplikowanej sytuacji, w jakiej wszyscy się znaleźli. Podstawowym kontekstem w serialu jest kontekst historyczny. W szesnastym wieku Japonia doznała okresu politycznego rozdrobnienia i wewnętrznych konfliktów, znanego jako Sengoku Jidai. Jeśli wierzyć legendom, od ponad tysiąca lat teoretyczną władzę nad wyspami sprawowali cesarze, jako potomkowie bogini Amaterasu. Od kilku wieków jednak pozostawali oni na politycznym marginesie, a faktyczną władzę sprawował szogun. Jego pełny tytuł, Sei-i Taishogun, oznaczał mniej więcej naczelny dowódca sił przeciw barbarzyńcom i był reliktem z czasów, gdy lud Yamato walczył z plemionami zamieszkującymi północ Honsiu.
Zajmowali oni szczyt drabiny feudalnej, na niższych szczeblach której znajdowali się daimyo, lokalni możnowładcy stojący na czele klanów, których mapę w wybranym momencie widzimy po lewej, oraz służący im z pokolenia na pokolenie wojownicy, samurajowie. Gdy autorytet szogunów z klanu Ashikaga osłabł, daimyo stali się de facto niezależni i zaczęli prowadzić własną politykę, a także własne wojny. W czasie powstałego w ten sposób chaosu trzy postacie, dżentelmeni widoczni po prawej, kolejno przyjęli rolę zjednoczycieli Japonii. Pierwszym był Oda Nobunaga. Ambitny i okrutny, a jednocześnie otwarty na zachodnie idee daimyo z centralnej części kraju. Został jednak zdradzony i zmuszony do popełnienia samobójstwa przez jednego ze stronników. Wkrótce jego miejsce zajął wierny wasal Toyotomi Hideyoshi. Co ciekawe, pochodzący z rodziny chłopskiej. Podjął nieudaną wyprawę przeciwko Korei oraz zainicjował prześladowania chrześcijan. Po jego śmierci kraj znów popadł w konflikt, z którego wskutek bitwy pod Sekigaharą w tysiąc sześćsetnym roku zwycięsko wyszedł Tokugawa Ieyasu, na którym wzorowana jest serialowa postać Toranagi. Ustanowił on własny szogunat, który przetrwał aż do restauracji cesarskiej w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Sam John Blackthorne jest inspirowany natomiast historycznym Williamem Adamsem, pierwszym Anglikiem w Japonii i bliskim doradcą Tokugawy. Warto przyjrzeć się także kontekstowi religijnemu. Tradycyjną japońską religią jest Shinto, czyli różnorodny system oparty na czci oddawanej licznym bóstwom zwanym kami. Jednocześnie na wyspach dość wcześnie pojawił się buddyzm. Doszło do głębokiego synkretyzmu między tymi dwoma nurtami, do tego stopnia, iż w praktyce zlały się one w jedno. Zjawisko to nazywa się Shinbutsu Shugo, dosłownie połączenie bogów i buddów. Chociaż najbardziej rozpoznawalną na zachodzie japońską szkołą myśli buddyjskiej wydaje się być zen, to w popularności przerasta ją i przerastała w przeszłości szkoła czystej krainy. Głosi ona, iż ponieważ osiągnięcie nirwany na tym świecie jest ekstremalnie trudne, lepiej jest obrać za cel reinkarnację w czystej krainie, specjalnie do tego przeznaczonej, poprzez cześć oddawaną pod adresem Buddy Amidy. Budda Amida, znany także jako Amitabha, miał przyrzec, iż stworzy nową rzeczywistość ku ułatwieniu osiągnięcia nirwany, dostępną dla zwracających się do niego w modlitwie. Odniesienia do owej czystej krainy odnaleźć można w serialu. Szesnastowieczna Japonia posiadała także znaczną grupę katolików. Podobnie jak w historii, są oni obecni w serialu na różnych szczeblach drabiny feudalnej, zarówno wśród ludności wiejskiej, jak i w samej Radzie Regencyjnej. Ci drudzy dzielą się na szczerych wyznawców i kalkulujących cyników. Również wśród przedstawionych Europejczyków panuje rozdwojenie między priorytetyzacją dzieła misyjnego a dochodowego handlu.
Niestety dynamiczny rozwój miejscowego kościoła zatrzymany został historycznie przez brutalne prześladowania. Ich pierwszą ogólnokrajową falę zainicjował Toyotomi Hideyoshi. Szogunat Tokugawa natomiast, choć początkowo neutralny, wkrótce w obawie przed niepokojami społecznymi i wzrostem zachodnich wpływów, zainicjował politykę całkowitego izolacjonizmu, jak i kompletnie zakazał praktyki chrześcijańskiej. W dużej mierze przez wpływ Williama Adamsa jedynymi europejskimi handlarzami dopuszczonymi od tego momentu do Japonii byli Holendrzy niezainteresowani działalnością misyjną. Co ciekawe, mimo brutalnych prześladowań, część Japończyków kontynuowała praktykę katolicką w ukryciu. Społeczność ukrytych chrześcijan przetrwała przez cały okres izolacji, często rozwijając w tej trudnej sytuacji dość heterodoksyjne zwyczaje, a po ponownym otwarciu kraju w dziewiętnastym wieku większość z nich połączyła się na nowo z Kościołem powszechnym. Serial w bardzo interesujący sposób ukazuje także zwyczaje i mentalność dawnych Japończyków. Etykieta odzwierciedlająca status społeczny jest, na sposób konfucjański, kluczowa w publicznych i prywatnych kontaktach. Duży akcent kładziony jest na pojęcie honoru, oparte o służbę swojemu feudalnemu panu. Kilkukrotnie spotykamy się też z przedstawieniem seppuku, rytualnego samobójstwa uznawanego za możliwość zachowania honoru dla zniesławionego samuraja. Możemy śmiało powiedzieć, że ten element wydaje się być dla sumienia przeciętnego Europejczyka z oczywistych względów najbardziej problematyczny. W ciekawy sposób różnice kulturowe ukazane zostały w interakcjach Johna Blackthorne'a z nowym otoczeniem. W jednej z bardziej skrajnych sytuacji nieporozumienie kończy się niewinną śmiercią. Otrzymawszy w prezencie od Toranagi upolowanego bażanta, Blackthorne, uczyniony niedawno samurajem i tym samym posiadający służbę, postanawia pozwolić ptakowi dojrzeć do celów kulinarnych, wieszając go na dworze. Próbuje przekazać domownikom, by go nie ruszali, używając skromnego zasobu słownictwa japońskiego w redukcyjny sposób. Jeśli dotknie, umrze. Mówi to oczywiście jako przenośnie. Niestety nie rozumie wagi, jaką przywiązuje się do jego słów. Czy to w wyniku różnic klimatycznych, czy faktu, iż Blackthorne zapomniał o wypatroszeniu, ptak zaczyna gnić, dając się mocno we znaki wszystkim dookoła. W końcu miejscowy ogrodnik postanawia się poświęcić i wyrzuca problem, po czym zostaje uśmiercony. Gdy Blackthorne się o tym dowiaduje, nie jest w stanie zrozumieć sytuacji. Nie przeszło mu przez myśl, iż taka błahostka może mieć tak poważne konsekwencje.
Serial spotkał się z entuzjastycznym przyjęciem widzów i ja w dużej mierze to podejście podzielam. Jakość większości najświeższych produkcji niestety nie rozpieszcza. Tu natomiast wykonano bardzo dobrą pracę, zarówno od strony audiowizualnej, jak i fabularnej. Aktorzy, w szczególności Sanada i Asano, absolutnie porywają. Jarvis radzi sobie nieco gorzej, ale nie na tyle, by zepsuć doświadczenie. Mimo iż wydarzenia są fikcyjne, jedynie inspirowane historycznymi, to realia oddane są w sposób wysoce zadowalający, z dbałością o szczegóły, choć z pewnymi zastrzeżeniami, częściowo dotyczącymi też książki, na której serial jest oparty. Dla przykładu, nagminne zarówno w tej produkcji, jak i w wielu innych, jest chowanie przez samurajów zakrwawionej katany, czyli miecza, do pochwy bezpośrednio po użyciu, bez wytarcia krwi. Historycznie absolutnie nie miałoby to miejsca, gdyż stwarzałoby to poważne ryzyko dla cennego ostrza, nie tylko w postaci trudnych do usunięcia śladów, ale i rdzy. Jednocześnie twórcy zdają się umniejszać religijne motywacje niektórych postaci, wykazując się, przynajmniej w moim odczuciu, pewnym niezrozumieniem wobec stricte chrześcijańskich problemów historycznych. Na szczęście problemy te nie są na tyle poważne lub liczne, by zepsuć całe doświadczenie. Podsumowując, serial Shogun oferuje wgląd w fascynujące realia Japonii przełomu szesnastego i siedemnastego wieku. Ukazuje konteksty historyczne, religijne i kulturowe w sposób wysoce wiarygodny. W połączeniu z wysoką jakością produkcji czyni to serial zdecydowanie godnym polecenia. Dziękuję za uwagę.